Siatkarze M K S-u Banimex Będzin nie byli gościnni dla swoich rywali w turnieju o Puchar Prezydenta Będzina, który odbył się na hali w Łagiszy w dniach dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego września. trzy jeden w półfinałowym spotkaniu ze Stalą Nysa oraz późniejsze trzy dwa w finałowym starciu z T K S-em Tychy dały końcowy sukces, choć oba zwycięstwa nie przyszły będzinianom bez trudu.
Musimy się zgrać jeszcze w kilku tych turniejach towarzyskich. No i początek ligi też możliwe, że będzie jeszcze parę nie, nie, niedociągnięć, ale wierzmy w to, że już było widać parę akcji, które, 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 które wychodziły, które no powiedzmy nie są jakby A B C, ale też trzeba jakby troszeczkę kunszt, kunsztu i wystawa przez bark naszego libero Marcina i, i, i kilka innych, nie wiem, przerzut Andrzeja Stelmacha. No to, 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 to nie jest zwykła wystawa i po prostu atakowanie, tylko no jak, jakiś tam kunszt.
Zwycięstwo w turnieju, szczególnie w roli gospodarza, na pewno cieszy. Jednak dla trenera M K S-u Banimex Będzin Damiana Dacewicza najważniejsze jest wyciągnięcie wniosków przed zbliżającym się początkiem sezonu ligowego.
Drużyna zbudowana na pewno, na pewno mocna, posiadająca swoje mocne strony, ale mamy też i mankamenty, na których pracujemy w, ty-, w tygodniu i nie wszystko na zasadzie na przykład dzisiejszego spotkania uda się poprawić. Chociaż widziałem, że, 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 że były próby, to czasami tej chłodnej bro-, głowy jeszcze takiego wyrachowania brakowało. Ale na pewno cieszę się z, z tego, że po drugiej stronie stanął wymagający przeciwnik.
Jak można było przewidzieć, na nowego lidera zespołu wyrasta doświadczony Andrzej Stelmach, rozgrywający oraz drugi trener zespołu z Będzina.
Staram się jak mogę, na razie jeszcze zdrowie jest. E, będę chciał po prostu się odwdzięczyć, jako my, jako zespół będziemy się chcieli odwdzięczyć tej e, będzińskiej e, publiczności. Mam nadzieję, że e, tymi oczekiwaniami, czyli e, najwyższym, na, najwyższym miejscem e, w tej lidze. Także wszystko zrobimy, żeby dać kibicom satysfakcję.
Nowy sezon pierwszej ligi siatkówki mężczyzn wystartuje już w sobotę piątego października. W pierwszej kolejce M K S Banimex Będzin zmierzy się na wyjeździe z Awią Świdnik.